Do mojego dania potrzebuję cebulkę, nie za dużo. Pokroję w kostkę. Taka większa w zupełności wystarczy. Na patelnię kilka kropel oliwy. Cebula ląduje jako pierwsza. Szynka z prodiża będzie idealnym dodatkiem. Również pokroję w kostkę. Smaczna, pieczona, ślicznie pachnie. I od razu dodam na patelnię. Posypię troszkę solą czosnkową, papryką słodką i dodam troszeczkę ziołowego pieprzu. W międzyczasie przygotuję szczypiorek. Tak przygotowany wrzucę do miski. Świeże listki bazylii pokroję w paseczki. Jeszcze zamieszamy. I tak pokrojoną bazylię dorzucę do szczypiorku. Kiełbaska jeszcze się smaży. Chciałbym, aby była lekko chrupiąca. Do miski wbiję jajka. Ach, zrobię sobie duże śniadanie, więc wbiję trzy sztuki. Troszeczkę soli. I całość lekko ubiję.
Kiełbaska już dostała złotego koloru. Dokroję pomidora. Podsmażę leciutko, aby woda z pomidorów odparowała. W międzyczasie nóżki szparagów pokroję w plasterki. Nie gotowałem ich wcześniej, chciałbym, aby pięknie chrupały w moim daniu. Pozostałą część szparaga przekroję tylko na pół. To już czas, aby dodać łyżkę masła. Zmniejszę troszkę ogień i dorzucę szparagi. Odrobina białego wina dla smaku. Pogotuję dosłownie kilka minut. Wino już nam odparowało. Powstał taki lekko gęsty sos. Całość zaleję lekko roztrzepanym jajkiem. Tak przygotowane danie możemy skończyć na patelni, czyli tak właśnie zrobimy, lub włożyć do piekarnika. Będę ogrzewał bardzo powoli, aby się jajko ścięło. W międzyczasie posypię troszeczkę tartym serem. Możemy użyć śmietankowy lub parmezan, pecorino dla ostrości. Bardzo równo. Na górę troszeczkę szczypiorku jeszcze.
Pamiętajmy, aby ogień nie był zbyt duży, ponieważ przypalimy jajka. Pięknie się zaczyna ścinać. Skoro śniadanie, to i awokado. Pokroję w cienkie plasterki i posypię moją potrawę. Jeszcze odrobina pokrojonej bazylii. Nasze danie gotowe. Teraz najtrudniejszy moment, przerzucenie na talerz. Spróbuję to delikatnie zsunąć. Ślicznie. O to chodziło. Na górę świeże kawałki pomidora. Odrobina świeżych ziół. Wybierzemy swoje ulubione. Świetnie sprawdzi się na przykład rucola. Kilka kropel dobrej oliwy. Tak, żeby tylko odświeżyć troszeczkę tartego sera. I moje śniadanie gotowe.